Siemanko akwaryści. Dzisiaj odcinek humorystyczno-analityczny, czyli woda demineralizowana, filtr RO z żywicami jonowymiennymi, zerówka. Ja zakupiłem taką tutaj, o, 5-litrową demineralizowaną, gdzie tu jest napisane o, mniejsze lub równe 5 mikrosiemensów. No, niektórzy nie chcą mieć nawet 5 mikrosiemensów z filtra RO, więc mówię, tam podłączają sobie żywice i takie inne rzeczy. A ja tutaj sobie odstawiłem tą wodę na, no, trochę więcej niż 2 tygodnie, bo chyba 16 dni minęło, czy 17 już nawet, nie pamiętam. A teraz nalejemy prosto z tego baniaczka. Prosto z tego baniaczka nalejemy, tylko trzeba odkręcić. I zmierzymy sobie przewodność. Zmierzymy sobie przewodność tej wody. O Boże. Mam takie urządzenie laboratoryjne, którym się posługuje większość akwarystów. Widać? A poczekajcie, to wam światełko włączę. O, 2. 2, 21 stopni ta woda ma. A teraz tu jest 0, chyba widać 0, przełożymy tu. Oj. 16, 17 nawet na chwilę wskoczyło. Po 2 tygodniach. Czyżby ta woda już się nie nadawała do akwarium? Po odstaniu 2 tygodnie w szklance? A tak sobie pomyślałem, że tak sobie nagram. Dobra, do usłyszenia. Hej.